Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Niestety nie udało mi się nakręcić gramatyki i musimy się dzisiaj zadowolić. Odcinek było vocabulaire, a potem grammaire, potem vocabulaire. Yy, powinno to być teraz grammaire, ale nie ma grammaire, tylko jest vocabulaire, tym razem kolory. Więc rozgadałam się. Kręcę to już drugi raz. No i się rozgadałam, więc teraz nie chcę zrobić tego samego błędu. Więc tak, dzisiaj mamy temat taki i omawia wszystkie chyba. E, zaraz się pojawi tabelka, na której będzie pokazane w każdym słowie, jak to się e, pisze.
Bleu, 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 bleu.
Zielony,
Vert, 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 vertes.
czarny,
Noir, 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 noir.
szary.
Gris, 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 grises. Blanc, blanche, blancs, blanches. Violet, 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 violet.
Uważajcie na różowy.
Rose, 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 rose.
Teraz czerwony,
Rouge, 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 rouge.
żółty,
Jaune, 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 jaune. Orange, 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 orange.
brązowy.
Marron, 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 marron. Beige, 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 beige.